Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na odcinek z serii Ghost of Tsushima, w którym dowiemy się, jakie jest źródło cierpienia mnichów z świątyni Kushi. Jestem już w świątyni Kushi, muszę tylko znaleźć, gdzie się czai Nori, Norio, żebyśmy mogli odpalić nasze zadanie. Czyżby siedział w środku? Tak to wygląda.
どうしてご本尊を。
A nie, to nie Norio.
ここにあったのか。
さようでございます。しかし猛虎が奪い、浜の方へ持ち去ったのです。
私がご本尊を取り戻すと約束しましょ
あの炎上でも守れぬ約束だな。
今のは何の話だ。
う。戦で死んだ兄のことです。守り手を失ったことで、どの僧も及び腰になってしまっています。腰抜けどもめ。
静まれ。
かつて兄のおかげで、この寺は賊から守られたこともあったというのに。
こたびは我らで守ろう。
ご本尊を見つけ寺に戻しましょ
浜に持ち去られたと聞いた。後を追うぞ。怒っておるな。
う。何を根拠に。
話さぬからだ。
はっ、あの僧めが兄上について知ったような口を聞くからです。
一人で戦ったと聞いたな。
それは噂。実際は兄の指示で三人の僧兵が戦いました。
足止めか。
尊い犠牲です。僧兵は死にましたが、その身を挺したことで兄が賊を切り寺を守れたのです。
No, ciekawa legenda.
酒井様、あれを。
Nie wiedziałem, czy to jakiś szop tu się skrada, czy <laughs> co to jest. Dopiero jak się zatrzymaliśmy, to poznałem, że to zwłoki. A nie, jeszcze żywe zwłoki.
何があった。
一人で猛虎の後をつけて本尊を返すよう頼んだのですが、
どちらへ行った？
森の外に行きました。山の方へ。
次は平和の世に生まれますように。この僧も寺のために命を懸けたのですね。
お主もだろう。ん？
Pokazuję, że na lewo. Ty pojedziesz za mną, czy masz własny plan? Dobra, git.
蒙古の野営です。
本尊が。
まずは奴らを罰してやらねば。
Po cichutku, powolutku. Nie, nie, żadna prowokacja. Czy on się odsunie od tej krawędzi, żebym ja nie ściągnął na nas żadnej niechcianej uwagi? To zawędrował.
Юу ч болж мэднэ шүү.
W takim wypadku zrobimy trochę inaczej. Zacznę od tamtego kolegi, co jest dalej. Tu czujnie obsa. Albo nie zacznę, bo tam przyszedł kolejny. Ha! Widzę, że się dobrze chłopaki asekurują.
Тийм байхаа.
Kto mnie znowu widzi? Ilu ich tu łazi? Chciałem zabić jednego typa skrytobójczo i nie idzie.
Ой, өнөөхийг чи харлаа. Энэ үхчихжээ.
No.
Сумута бид лүтэрс
Cicho tam. Ile ja mam tych strzał jeszcze? Dobra, powinno styknąć na wszystkich.
Сум шугамх шиг болсон. Юм алгадаа.
Мартанадха.
Нэг хүн сум тавилаа.
Сумнасан боргомжл.
To co tak na bezczela? Walniemy tego na środku. Kosa w żebra. Tak jak miało być.
Тэр мөн баястарлаа. Харахгүй бай.
Нуугд.
Сэрэмжтэй бай.
No, chłopaki ewidentnie nie mają szczęścia.
Dobra, wjeżdżam. Wow! Ty to jesteś jakiś crazol taki, widzę. I przerzucamy się na włócznie i wjeżdżamy w tego kolegę. Aj! Ty mi nie pomagaj tą swoją, swoim patykiem do lodu. Szukamy posążka Buddy.
あそこ。
O proszę.
大昔に空から落ちてきた星を掘ったものだそうです。麗しい。
島に二つとない宝だ。寺に返してやろう。
I nie pozwolili mi zabrać tych mongolskich artefaktów, które tam leżały.
兄が成 敗し て名を挙げた族もご本尊が狙いでした。
これまでに幾度も盗まれそうになったはずだ。
また新たな犠牲が出るのでしょうね。
盗まれた方がいいか。
いえ、しかし宝が多いからこそ欲や妬みを呼ぶのです。
櫛寺には叔父上と来たことがある。幼いながらも本尊の美しさに驚いたな。
幼い頃、私も家族と櫛寺を詣に来ました。その時僧になろうと決めたのですが、今は何を守ればいいのか。
この対馬を守れ。
そうですね。
No, powiedziałbym, że tak mocno średnio, bo więcej było gadania i jazdy niż rzeczywiście szukania tego posążka czy jakiejś walki. Ale cóż, takie questy też się zdarzają. W takim razie myślę, że możemy tenże zaoszczędzony czas wykorzystać na ten wielki obóz, który się tutaj schował, jakim jest stocznia mongolska, znaczy nasza stocznia przejęta przez Mongołów. Oczywiście, że sobie jej nie zaznaczyłem, bo po co? No, dawaj Kagę.
Okej. Wsiadam na Kagę.
よし、影。
Coś tu jeszcze podjadę. Bo tak to wygląda specyficznie, delikatnie mówiąc. Pozbądź się generała. Zyskaj chorągiew, całe cztery. Zabij wroga, pozostając w ukryciu dzięki bombie dymnej. No to okej. Powiedziałbym, że pewnie i tak coś skaszanie w pewnym momencie, więc tej bomby będzie można wtedy użyć. Na razie znajdźmy punkt dostępu do obozu. Tutaj się to całkiem nieźle prezentuje. No, jakbym tak zrobił. Pyk. Wyśmienicie. Co my tu mamy? A, uwolnij sokoły. Okej. Przegapiłem ten obiektyw, jak czytałem tą listę. Kogo my tu dalej widzimy? By się przydało wejść do namiotu. Tak cichutko. O.
Тэд энэнээс мултарч чадахгүй.
Mhm. Chłopaki tam kogoś zauważyli, dlatego zrobimy tak, pyk. Dobra, dobrze poszło. Jestem content. Co tu dalej możemy... Uuu, skrzyneczka, duża skrzyneczka. Lubimy duże skrzyneczki. Odrobiła się ta bomba dymna, którą przed chwilą zużyłem. Tu mogę uwolnić drugiego sokoła. Czy tutaj mogę wejść? Tu mnie nie było chyba, nie? Czy to jest tak, żelazo jakieś leży. Co mamy dalej? Czy ja nie byłbym w stanie tutaj tak pyk, pyk, pyk górą? O właśnie. Tutaj by nie weszła seria w nich? U, nie, ten jest pod dachem. Ale jakbyśmy tego kolegę zdjęli.
Өрсүүдээ санжин.
Ой, өнөөхийг чи харлаа.
Fajnie, że te konie tak nie reagują, że coś się dzieje wokół nich. Dobra, to zbieram. Nie, nie wsiadaj na konia, nie dam się tym razem nabrać. Wystarczająco wiele razy mi tak <laughs> zrobili w konia. Dobra, tam z prawej nic nie zrobię. Tu się wystawię. Tego byśmy nie chcieli w takim wypadku robić w ten sposób. Jak to tutaj wygląda? Miałem jeszcze skrytobójstwo na nim. No to teraz to mi się przykro zrobiło. Jest tutaj chorągiew. Myślę, że podniosę. Dobra, zanim ten łucznik się namyśli, co chce dalej zrobić, to sobie pozwiedzam namiot. Ty no gościu, no bez takich. I wziął, sprowokował bezczelny chyba całą okolicę. Czy nie? Nie, na szczęście nie. Dobra, tam widzę prosty cel. Takich kolegów lubimy. Tutaj ten gość, jak on wygląda? Tak, jest wystawiony. A ty sprycialu, sp- sprycialu. Nowe słowo, twórstwo, spryciarzu i spryciulo połączone w jedno. No. Pyk. I pyk. Ale się rozhulałem z tym łukiem. Jakby go tak... Tak? Nawet nieźle. Dobra, idziemy w tą kotlinkę, co tu jest. Uuu, ktoś zadał wróg. Dlaczego ty mi tak robisz?
Сум биш байсан юм байлгүй дээ.
O, chłopaki ewidentnie nie mogą sobie poradzić, żeby mnie znaleźć.
Биднийг холоос агнахаар шийдэж.
Nie gramy na rogu. Nie Akademia Muzyczna. Jeszcze jeden.
Сум шугамж. Сум уу та? Сумнаас нь болгоомжол.
O, lecą następni. Wypadałoby znaleźć jakąś trawę pampasową, bo tak się robi trochę niebezpiecznie.
Тэнд харваач байна. Бидэн лүү дайрч байна.
Oj, nie trafiłem.
Сум шугамж болсон. Юм алгатаа. Юу ч биш байжээ.
Ja mam tych strzał jeszcze sześć. Może wystarczy.
Бид холоос агнахаар шийдэж.
Git. I co? Został tylko jeden? Ten tam, co poleciał na statek? Zaraz się przekonamy. Idę zwiedzać dalej. Muszę jeszcze pozbierać te chorągwie. Tak, pyk. Pyk. O, nadrobiłem strzały. Super. I tu jeszcze będzie więcej. Dwa typy łażą po statku. U, trzy, cztery. Chyba mają tu gdzieś gniazdo, bo się kocą.
Ой, өнөөхийг чи харлаа.
Nawet nieźle. Jak ten, jak się dobrze wykorzystuje strzały. Trzecia chorągiew. Duża skrzyneczka. Nie będę im rzucał wyzwania. Idziemy ich po cichu dobić. Chłopaki nie będą wiedzieć, co ich trafiło. Oj. Cichutku, za wozem.
Git, chyba mogę się już wyprostować. Chrząszczu też się włączył. Czyli będzie coś jeszcze do podniesienia poza chorągwią, czy on mnie do tej chorągwi bierze? Chyba do tej chorągwi. Na, najpierw podnieś tą dużą skrzynkę, jakbyś mógł. Jin. Tak? Chorągiew. I jak rozumiem, obóz mamy przejęty. A jeszcze trzeba zapasy rozwalić. Pu, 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 gdzie tu były zapasy? Nie widziałem, nie rozglądałem się za nimi w ogóle, nie spodziewałem się takiego plot twistu. Zapiski się udało przy okazji zebrać, natomiast dalej nie widzę tych, tego prochu, no. A tutaj jest, Jezu! O proszę, wyzwól wszystkie okupowane obozy w Izuharze. No, wpadało tych nagród. Wstajemy, chłopaki. Koniec przerwy. Zobaczmy, jak ta nasza mapa wygląda. O proszę, i odkryło wszystkie pytajniki. Bardzo ładnie, tak to mi się podoba. Tak to można ten robić. Super. Będzie wypełniacz po głównym questie w odcinkach. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego odcinka, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.